Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj 8 września 2025 rok, drodzy Państwo. Jestem przy rodzinie pszczelej, która dostała też 8 litrów syropu cukrowego, a powinna dostać około 12. Ale niestety okazuje się, że w plenerze wystąpiła spadź jodłowa i coś tam na błoci było. No i proszę Państwa, z całej pasieki, tylko w dwóch moich rodzinach trzeba dokarmić. No jak Państwo widzą, mimo że pszczoły w polu, to w ulu ich troszkę jest, troszkę siedzi. No i teraz moje zadanie, trzeba będzie ocenić stan pokarmu w tej rodzinie pszczelej. No tak wszędzie było przepełnione, drodzy Państwo, że się wydawało, że nie ma potrzeby tego robić, a jednak okazuje się, że w dwóch rodzinach były braki. No widzicie, tu też jest nie za bogato, ale pytanie, czy matka zaczerwiła plaster tylko na końcu ula, a resztę pełne? No tu jest ramka ładnie wypełniona. Odwalają dziewczyny robotę trutową. I co dalej? No jest następna ramka z dużą ilością czerwiu. I rodzina dość mocna. Tu się zanosi na zimę na wielką pszczołę. I zobaczymy, co dalej. No ta ramka już jest pełna. Widzicie Państwo. Jednak matka zaczerwiła plastry na końcu ula. Matka zaczerwiła plastry na końcu ula. No i te plastry trzeba stopniowo Wrzucić pod wylotek. Plastry stopniowo trzeba przywrócić pod wylotek. Zapełnione, zapełnione. Bo kłąb zimowy uwiąże się od wylotka. Kłąb zimowy uwiąże się od wylotka. Bo gdyby kłąb zimowy się uwiązał od tyłu ula, no to by w zimie nie miał gdzie dalej pójść za pokarmem. Z przodu by pokarm został, a on by z tyłu spadł. I co tu słychać? No tu już jest dużo pyłku, ale to nic. Tak musi to pozostać. Jeszcze zobaczę. Drodzy Państwo, te plaster. Co tu jest? O, i tu na pierwszym plastrze jest czerw, na drugim. No ciekawe. A zobaczymy, co tego jest na pierwszym. Proszę Państwa, matka czerwi, ostatnie plastry pierwsze. To tak wychodzi, jakby tu było dwie matki. Jedna czerwi na początku ula, druga na końcu. No i tu też miejsce do uwiązania kłębu. No i drodzy Państwo, tej rodzinie jeszcze trzeba polać, żeby te puste plastry deko założyła. Żeby te puste plastry sobie założyła. Niestety, to jest ładna rodzina. Mimo że pszczoły w polu, tyle ich jest, tylko nie wiadomo, te inne nagromadziły pokarmu, te sobie nie nagromadziły tyle ze spadzi, chyba że aż tyle wychowywały czerwiu. Tak, no i ta rodzina też będzie wymagała późnego sprawdzenia. No i tak czasem, proszę Państwa, interwencja pszczelarza jest potrzebna. Ona może by szła nawet w dwóch kłębach do zimy. Tak to wygląda. I ktoś powie, że pszczoły są mądrzejsze, one wiedzą, co robią.
A tu niestety tak wychodzi, że schrzaniły tą robotę. No jest tej osy tu mocno. I teraz to jeszcze wypudrować. Troszkę tej warozy spadnie. Jak widzicie, niedużo tego cukru dałem. Proszę Państwa, cukier puder to jest bardzo drogie lekarstwo. Niefundowane. Nierefundowane, bo system tylko refunduje to takie lekarstwa, które zjadacze chleba depopulują. O. I proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.